Z okazji Dnia Niepodległości zapytaliśmy uczniów naszej szkoły, czym dla nich jest niepodległość.
Jak ja rozumiem słowo niepodległość? Ja myślę, że słowo niepodległość to znaczy, że no wygraliśmy wojnę, już nie będzie wojen, po prostu wygraliśmy. I, wol- i Polska jest wolna.
Niepodległość to znaczy, że właśnie wygraliśmy wojnę i byliśmy niepodlegli.
Niepodległość to spokój na ziemi. Niepodległość to jest, że wróciliśmy na mapę i byliśmy, i byliśmy niepodlegli.
Tak więc bardzo cieszę się, że Polska jest krajem niepodległym. Dużo to dla mnie znaczy, ponieważ możemy być wolni i jest to naprawdę ogromna radość. Bardzo się cieszę, że nasz kraj ma takie możliwości.
Najlepsza jest niepodległość i, i wszyscy ją bardzo lubią.